Witajcie, moi kochani, na naszym kanale. Oj, podziało się na naszym polskim poletku politycznym. Kampania prezydencka nabiera tempa i wkrótce czeka nas pierwszy proces sądowy w trybie wyborczym. A wszystko zaczęło się od wniosku formalnego w Sejmie. Kiedy na mównicę wchodził poseł Sławomir Ćwik, nie można było się spodziewać, jakie 2 dni później będą tego konsekwencje. Poseł z partii marszałka Hołowni chyba tym wystąpieniem postanowił pomóc swojemu szefowi, któremu sondaże nie dają zbyt wielkich szans w walce o choćby drugą turę w wyborach. Dlatego poseł Ćwik postanowił zaatakować jego konkurenta z Konfederacji Sławomira Mentzena.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Poseł Mentzen ostatnio chwalił się, że dużo i szybko zebrał. Może poseł Mentzen opowie nam, jak zebrał od Polaków 12 milionów złotych przez fundację rodzinną, żeby nie płacić podatków. Wykorzystując popularność i zaufanie Polaków, Mentzen sprzedawał akcje o wartości nominalnej 10 groszy po 36 zł każda. 360 razy więcej. Nie wiem, czy wszyscy wiedzą, że nawet złotówka ze sprzedaży tych akcji nie trafiła do spółki Mentzen S.A. na rozwój działalności. Wszystkie 12 milionów zainkasowała Fundacja Rodzinna Mentzen. Jak tylko spółka weszła na giełdę, spadają przychody, a spółka przynosi straty. A pan Mentzen pisze w raporcie, że nie wie, co robić. I narzeka. Narzeka na ten Sejm, że nie komplikuje przedsiębiorcom prawa podatkowego i Mentzen nie może zarabiać. Gdzie obiecane zyski dla akcjonariuszy, panie pośle Mentzen? Tyle są warte pana obietnice? Każdy może robić biznes, to nic złego, ale pan poseł Mentzen zamiast pracować w Sejmie, wykorzystuje jedynie polityczną popularność do zarabiania pieniędzy na giełdzie i alkoholu. To godzi w dobre imię Sejmu i dlatego podnoszę ten temat. Jeden były poseł, celebryta na politycznym nazwisku, już oszukał tysiące Polaków. Nie chcemy powtórki, ale poprawię się, panie pośle Mentzen. Pan nie tylko zna się na wacie cukrowej. Lody pan też potrafi kręcić. Może pan cukiernię założy.
Choć sam Mentzen tylko stukał się w czoło, to inny kandydat na prezydenta, Marek Jakubiak, postanowił krótko i zwięźle odnieść się do wypowiedzi posła z Polski 2050.
Wysoka Izbo, panie pośle, a co pana to obchodzi? Natomiast, proszę państwa.
Sławomir Ćwik chyba nie był zadowolony z tego, jak mały rozgłos przyniósł mu jego wniosek formalny, ponieważ kolejnego dnia Sejmu postanowił dalej prowokować Sławomira Mentzena. Po raz kolejny wszedł na sejmową mównicę i tym razem postanowił podkręcić atmosferę. Liczył chyba, że kandydat Konfederacji na prezydenta wejdzie na mównicę i coś mu odpowie.
Pan poseł Ćwik.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Po moim wczorajszym wystąpieniu pan poseł Mentzen zarzucił mi publicznie kłamstwo. Panie pośle Mentzen, jeżeli pan twierdzi, że kłamię, to przysługuje panu tryb procesu wyborczego. I za 24 godziny wszyscy w Polsce będą wiedzieli, czy kłamałem, czy nie. Panu przysługuje prawo trybu wyborczego. Czekam na pozew, panie pośle Mentzen, a teraz proszę o sprawdzenie kworum.
Po tym wezwaniu do skierowania przeciwko niemu pozwu w trybie wyborczym okazało się, że Sławomir Mentzen postanowił podnieść rękawice i pozwał swojego imiennika. Jednak zrobił to nie tylko w trybie wyborczym, lecz także cywilnym. W tym drugim domaga się, by Sławomir Ćwik musiał zapłacić w ramach rekompensaty za naruszenie jego dobrego imienia 50 tysięcy złotych na rzecz powodzian. Sławomir Mentzen ogłosił pozew w mediach społecznościowych, pisząc: do zobaczenia w sądzie. Wniosłem o zobowiązanie pana do zapłaty 50 tysięcy złotych na zbiórkę dla powodzian, więc będzie pan pierwszą osobą w tej koalicji, która jakkolwiek im pomoże. Poseł Ćwik jednak nie odpuszczał i czuł się niepocieszony, że nie został pozwany w trybie wyborczym. Pod pozwem w trybie cywilnym na Platformie X napisał: czyli jednak pan stchórzył, pośle Mentzen. Może pan rozstrzygnąć w 24 godziny przed sądem, czy kłamie, czy nie, ale pan wolał uciec w długi proces cywilny, gdzie prawomocne orzeczenie zapadnie za kilka lat. Dlaczego nie korzysta pan z trybu wyborczego? Bo się pan boi przegranej. Sławomir Mentzen jednak chyba go zaskoczył, bo szybko okazało się, że drugi pozew już był w przygotowaniu. Konfederata zawiadomił o tym w mediach społecznościowych, krytykując niecierpliwość Sławomira Ćwika. Poseł z partii Szymona Hołowni w innym wpisie w mediach społecznościowych o dziwo podziękował za pozew w trybie wyborczym. Zauważył jednak, że Mentzen w pierwszej próbie ogłoszenia tego zdarzenia, którą później usunął, udostępnił publicznie jego PESEL. Sławomir Ćwik napisał: Panie pośle Sławomirze Mentzenie, dziękuję za info o złożeniu wniosku w trybie wyborczym. Doceniam za odwagę. Wyjaśnimy temat szybko w sądzie. Nie wiem, po co jako uczestnika wskazuje pan komitet Szymona Hołowni, który z moją wypowiedzią nie ma nic wspólnego. Podanie PESEL-u mocno nieprofesjonalne, dziękuję za poprawkę. Wskazany adres to adres mojego biura poselskiego, więc spoko. Do zobaczenia w pięknym Zamościu. Poseł Ćwik jednak dalej na X ciągnął temat, chyba próbując zyskać trochę więcej popularności na tym sporze z Mentzenem.
Bowiem na jego temat napisał kolejny wpis, tym razem nieco dłuższy. Nie wiem, dlaczego Sławomir Mentzen tak się denerwuje, gdy chwalę go, że jest super sprzedawcą, który potrafił bardzo drogo sprzedać swój biznes. Naprawdę podziwiam, a on twierdzi, że jego popularność jako polityka nie była tu kluczowa. Też tak myślicie? Jako że nie mam jeszcze odpisu wniosku w trybie wyborczym, to dokładniej przeglądam sobie memorandum informacyjne Mentzen S.A. Ciekawe, czy inwestorzy to robili. Nie wiem tylko, czy mogę o tym pisać, bo pan Mentzen potem pisze, że ja mu oszustwa zarzucam. To nie tak, panie Sławomirze. Ja tylko piszę o faktach i szczerze pana podziwiam, że potrafi pan wszystko ludziom sprzedać. Strona 82 memorandum. W holdingu Mentzen S.A. jest kancelaria prawnicza Mentzen Legal SPK i Mentzen S.A., czyli pośrednio inwestorzy, którzy kupili akcje, mają prawo do prawie całego zysku tej kancelarii, do 98%. Wow, super. Sławomir Mentzen zostawił dla siebie tylko 1% zysku. Zaznaczam, że do zysku, a zysk powstaje, gdy od przychodów odejmiemy koszty, a w tych kosztach jest wynagrodzenie dla komplementariuszy za prowadzenie spraw tej kancelarii. To jest oczywiście zgodne z prawem. I pan Mentzen nikogo nie oszukuje, bo wszystko jest w memorandum opisane. Wolę dopisać, bo znowu napiszę, że coś mu zarzucam. I od 1 marca 2024 roku panu Mentzenowi należy się za prowadzenie spraw spółki 20 tysięcy miesięcznie i drugiemu komplementariuszowi 10 tysięcy miesięcznie. Łącznie obciąży to wynik spółki za 2024 rok kwotą 300 tysięcy złotych, w tym 200 tysięcy złotych dla pana posła. Ale to przecież tylko ponad 16,3% przychodów kancelarii z całego roku, a kancelaria wypracowała aż 70,7 tysiąca złotych zysku w 2024 roku. Dane raport okresowy za czwarty kwartał 2024 roku. Na pewno w następnych okresach będzie lepiej. Szczerze mojemu imiennikowi tego życzę, napisał poseł Ćwik. I to wszystko w tym odcinku. Jak oceniacie tę sprawę? Czy Sławomir Mentzen słusznie pozwał Sławomira Ćwika? Jaki będzie tego efekt? Zapraszamy do dyskusji w komentarzach. A jeśli chcielibyście wesprzeć naszą pracę, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem lub zasubskrybujcie nasz kanał. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia.